Wrażenia przed jubileuszową galą FEN 50 w Gliwicach, a ze mną Łukasz Stanek.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Rozmawiałam dzisiaj z twoim trenerem, Tomkiem Jeruszką, co nie jest w sumie niczym dziwnym, bo dosyć <laughs> często rozmawiamy na temat MMA i powiedział, że jest z ciebie cholernie dumny, bo nieraz widział, jak w nocy biegałeś i że polubiłeś cardio i lekką atletykę przed tą walką i to był też jeden z powodów, dla których robienie wagi do tej walki nie było dla ciebie aż tak dużym obciążeniem.
Tak, zgadza się. No, powiedziałem sobie, że albo biorę sprawę w swoje ręce, robimy to w pełni profesjonalnie, próbujemy zrobić coś więcej, żeby faktycznie pokazać siebie w końcu do całego siebie w tej klatce. To na tym mi najbardziej zależy. Jak pokażę całego siebie, to uwierzcie mi, że będziecie mieli ze mnie dużo pociechy. Mocno przyłożyłem się do tego, żeby te przygotowania były w 100% tak jak miały być, żeby nic się nie wyłamywać z niczego. No i myślę, że wszystko, co mogłem zrobić, to zrobiłem, więc tylko teraz czekać na jutrzejszy sprawdzian i wydaje mi się, że będzie dobrze, bo naprawdę, naprawdę jest dobrze.
Jakie były kulisy wzięcia przez ciebie tego pojedynku, bo nie mieliśmy okazji porozmawiać wcześniej i czy w Fenie zostaniesz na dłużej niż jedną walkę?
W Fenie zostanę dłużej niż na jedną walkę. Kulisy, nawet nie pamiętam. Pamiętam, że gdzieś do mnie mój menadżer Artur Gwóźdź podszedł i zaproponował walkę. Ja tak mówię, okej, dobrze. No bierzemy, no co, że ja się nie będę zastanawiał nad czymś, no jest walka, no to biorę, nie obchodzi mnie przeciwnik, tylko gdzie jest gala i tyle.
No, takie fajne podejście. A propos przeciwnika, to no, ma przewagę, jeżeli chodzi o zasięg i warunki fizyczne delikatne, bo też wiemy, że Marcin Filipczak schodził z kategorii 93 do 84, będzie jego druga albo trzecia walka, chyba druga, bo ta pierwsza to był od razu title shot w 84. Co wiesz o nim i na co najbardziej musisz uważać? Jak sądzisz ty w twojej opinii? Bo plan na walkę nie będę pytać, dlatego że zdaję sobie sprawę, że no, nie będziemy tutaj mówić oficjalnie, co planujesz.
Oczywiście, że tak, no planu na walkę zdradzać nie będę, ale też nie chcę się mocno rozpowiadać tutaj na temat mocnych stron mojego rywala, bo może on też to usłyszeć, że akurat to wypatrzyliśmy.
Okej.
Ale no co, na pewno trzeba uważać na niego, jest agresywnie dynamiczny w tym wszystkim, co robi. Potrafi znokautować, kończy większość swoich walk wygrał przed czasem w pierwszej rundzie, więc na pewno jest niebezpieczny i trzeba będzie na niego być dobrze przygotowanym, jak jestem, i będzie trzeba od samego początku uważać. Nie chcę się skupiać na jego mocnych stronach, wiem, jakie ja mam mocne strony i wiem, że jak tylko wszystko dobrze jutro zagra, to będzie dominacja z mojej strony.
Jakiej publiki będziemy mogli się tutaj spodziewać z twojej strony w twoich rodzinnych stronach, tak?
Tak, wiesz co, no około setka osób, to na pewno to wiem. Wiem też, że dużo ludzi pokupywało te bilety gdzieś tam poza moją pulą, no bo po prostu dowiedzieli się, że walczę, zanim ja te bilety dostałem, to oni już sobie zdążyli kupić. No więc trochę ludzi będzie, no, na pewno.
No dobrze, z mojej strony to wszystko. Ja oczywiście ci życzę jutro sukcesu. Twoja córka też bacznie tutaj obserwuje tatusia. No i możesz ewentualnie podziękować komuś, pozdrowić fanów, jeśli chcesz.
Momencik, bo idzie tutaj do mnie, no chodź, chodź, pokaż się, no chodź.
No, jaka gwiazdka.
Przyszła do mnie moja córka, no pokaż się państwu, no pokaż się.
A jak się...
No zawstydziła się. No na pewno, tak.
No, taka rozrabiaka. <laughs>
Na pewno chcę podziękować wszystkim ludziom, na których mogę liczyć zawsze, czy to jesteśmy na triumfach, czy jesteśmy na porażkach. Bardzo wiem, na kogo mogę liczyć w swoim życiu i bardzo mnie to cieszy, że mam takie osoby wokół siebie. I postaram się jutro odpłacić im tym świetną walką, świetnym widowiskiem i zwycięstwem, na które naprawdę ciężko pracowałem.
Ja ci życzę udanego wieczoru dzisiejszego <laughs> i jutrzejszego i widzimy się jutro.
Bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Dzięki.